Wiedziałeś, że smoka można oswoić albo że piglin nie może się utopić? Szczerze, ja dopiero się o tym dowiedziałem, a dzisiaj sprawdzę dla was dwadzieścia jeden mitów w Minecraft. Wielbłąd przeżyje upadek z pięćdziesiątej kratki. A więc mamy tutaj platformę dokładnie na pięćdziesiąt bloków do góry. Zrzucam naszego kumpla i o dziwo przeżył.
Nara.
Ale sprawdźmy w takim razie, co się stanie, jeśli zrzucimy go na przykład z siedemdziesiątej piątej kratki.
Ale warczy na mnie. Leć, ziomeczku. Oj, umarł.
No, upadku z takiej wysokości niestety nasz kumpel nie przetrwał. Zostawcie znicz dla niego w komentarzu pod filmem. Ale sam test pokazał, że mit potwierdzony. Piglin nie może się utopić. Jeden właśnie wyszedł z portalu, więc można powiedzieć, że to los zadecydował, że akurat na nim to sprawdzimy. Podpalam lód pod nim, a dzięki temu wpadnie do wody.
Ej, zrobił się pigmen, ale nie otrzymuje dalej obrażeń od wody.
I faktycznie nie dostaje obrażeń, więc mit potwierdzony. Piglin może założyć głowę dowolnego moba, a więc spawnuję sobie pigliny, rzucam im różne głowy i pigliny przebierają się za inne moby.
O wow! Ale to uroczo <laughs> wygląda. <laughs> Dobra, trzymaj. Któryś. Bierzcie, fajne. <laughs> A ciekawe jak szkielet. Ej, dobra. Szkielet wygląda mega. Ciekawe jak ciemny szkielet. Pokaż się. Pokaż się, kolego. Ej, dobra, podoba mi się. Fajnie to wygląda. A smok?
Wygląda to dziwnie, ale mit potwierdzony. Sniffer wykluje się szybciej na bloku mchu, więc jedno jajo stawiam na mchu, a drugie na fioletowym betonie. Zaskakujące jest to, że gdy postawiłem jajo na mchu, pojawiły się zielone efekty, a na betonie nie. My będziemy tak sobie czekali, a teraz lecimy z kolejnym mitem. Podejrzany piasek ma różne dźwięki niszczenia, a więc podbuduję się trochę z tego materiału i posłuchajmy tego razem. Faktycznie ten piasek ma różne dźwięki, więc mit potwierdzony. Blok redstone'a sprawia, że głowa piglina się rusza. Jak dla mnie ten mit totalnie nie ma sensu, ale takie też musimy sprawdzać. A więc stawiamy sobie normalnie głowę piglina i nic się nie dzieje. Teraz niby jak postawię ten blok, to te głowy zaczną się ruszać.
O kurde.
Teraz ruszają uszami, jakby chciały stąd odlecieć. Mit potwierdzony. Papugi tańczą do muzyki. A więc mam tutaj kilka papug, stawiam obok nich szafę grającą, wrzucam do niej płyty i wszystkie tańczą, a my razem z nimi.
Mit potwierdzony. Podwieszana tabliczka ma mniej miejsca niż zwykła tabliczka. Nigdy o tym nie myślałem, ale wydaje mi się, że powinny mieć tyle samo miejsca. Ale zaczniemy sobie od tej podwieszanej i w jednym rzędzie zmieścimy dziesięć liter w czterech kolumnach, czyli razem czterdzieści znaków. A jeśli weźmiemy sobie zwykłą tabliczkę, to w rzędzie zmieścimy piętnaście znaków, również w czterech kolumnach, a więc wyjdzie nam sześćdziesiąt znaków, czyli o dwadzieścia znaków więcej niż w tabliczce podwieszanej. Przecież to nie ma sensu. Mit potwierdzony. Można edytować napis na tabliczkach. Zostając jeszcze przy tym temacie, jeśli już coś napiszemy, to klikając prawym na tabliczkę nasz tekst można zmienić. Na podwieszanej również to działa, nie wiem od kiedy jest to możliwe, ale wiem, że kiedyś to nie działało. Mit potwierdzony. Po belce z wiszącej tabliczki można skakać. Zrobiłem sobie tutaj drobny parkour z wiszących tabliczek. Faktycznie to działa. Mit potwierdzony. Wisząca tabliczka nie spadnie, jeśli zniszczysz blok, na którym wisi. Teoretycznie to nie ma sensu, bo zwykła tabliczka się niszczy, gdy zniszczymy blok, na którym ją postawimy. A jak to jest w przypadku jej kuzynki, czyli wiszącej tabliczki? Tutaj o dziwo tabliczka się nie niszczy i wisi sobie w powietrzu, jak gdyby nigdy nic. Mit potwierdzony. Na tabliczce można pisać z dwóch stron. Obiecuję, że to już ostatni mit o tabliczkach w tym filmie, ale jak tutaj napiszemy na przykład pchać, to niby po drugiej stronie możemy napisać ciągnąć. O kurde, to działa. A dzięki temu możemy zrobić opis drzwi do sklepu. Mit potwierdzony. Ogień dusz zadaje więcej obrażeń niż zwykły ogień. Rozpalę tutaj zwykłe ognisko, a tutaj te z ogniem dusz. Wchodzę teraz na moment w zwykły ogień i tracę pół serduszka. To teraz pora wejść w niebieski ogień i kurde, on faktycznie wysysa jeszcze duszę, bo zabrał mi całe serce, więc zadaje dwa razy więcej obrażeń niż zwykły. Mit potwierdzony.
A few moments later.
<gasps> Coś się dzieje. Zaczyna pękać. To jest niesamowite. Jedziemy dalej z tym koksem. Niech pęka dalej, niech wyłazi w końcu ten niuchacz. Chcę go zobaczyć.
Owce spawnowane na biomie wiśniowym będą różowe. A więc znalazłem biom wiśniowy, w ręce mam jajo do spawnowania owcy i no niestety, ten biom nie ma wpływu na kolor owcy. Mit obalony. Dwie zużyte elytry można połączyć w jedną całą. Mam dwie takie same elytry o wytrzymałości dwadzieścia jeden każda i teraz łącząc je w craftingu otrzymujemy jedną elytrę, która ma sześćdziesiąt trzy użycia, co i tak daje nam więcej niż dwie elki po dwadzieścia jeden użyć. Ale sprawdzę jeszcze w kowadle i te same dwie elytry dają nam jedną o wytrzymałości dziewięćdziesiąt trzy. Nie wiem dlaczego ich wytrzymałość zwiększa się o tyle, bo z moich obliczeń wynika, że dwadzieścia jeden plus dwadzieścia jeden to czterdzieści dwa, a nie sześćdziesiąt trzy czy dziewięćdziesiąt trzy. Ale Minecraft nie dość, że łamie prawa grawitacji, to jeszcze matematyki. Mit potwierdzony. Można odpalić T N T rzucając wędkę przez lawę. Zbudowałem sobie taką wieżę z lawy, a za nią postawiłem kilka T N T i liczę, że uda mi się trafić.
A więc uwaga, rzucam. I co? Faktycznie tak można odpalić T N T, jeśli nie mamy zapalniczki.
I po owcy.
Mit potwierdzony.
O, przeżył. O, jednak nie przeżyła.
A few moments later.
Parabole tam. Co? Jajko! Wykluwa się! Wykluwa się niuchacz!
Jeśli złapiesz totem na ziemi podczas upadku z wysokości, to przeżyjesz. To już nie może się udać, ale sprawdźmy. Jestem naprawdę bardzo wysoko i wyrzucam totem nieśmiertelności. Teraz poczekam, aż na pewno zleci na sam dół. I ku mojemu zaskoczeniu to działa. Mit potwierdzony. Otuszek nie zginie od wybuchu, gdy trzyma coś w ręce. Na początku sprawdzimy, czy w ogóle otuszek może zginąć od wybuchu, więc przyczepiam go do płotu i odpalam. Jedno T N T wystarczyło, aby go pokonać. To teraz dajmy mu do ręki jakiś przedmiot, na przykład to, i sprawdźmy teraz, co się stanie. Tym razem przeżył. Nawet nie wiem, na jakiej zasadzie to mogło działać. Mit potwierdzony. Błoto ugasi ogień, gdy się palisz. Teoretycznie błoto składa się w jakiejś części z wody, ale czy to wystarczy, aby nas ugasić? Zamieniam się w człowieka pochodnie i lecę na blok błota i nadal się palę. Niestety, mit obalony. Smoka można oswoić przy pomocy kości. Kończę portal do endu i trzymajcie kciuki, że to serio działa. Wyobrażasz sobie, żeby smok latał za tobą i cię bronił? Przecież byłbyś totalnym kozakiem na każdym serwerze. Dobra, podlatuję do niego i klikam na niego prawym i pojawiają się serduszka? Co? Nie no, a tak serio to dodałem je komendą. Mit obalony.
A few moments later.
Tańczą, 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 tańczą parabole. <gasps> Dobra, Essa! Wykluwa się tutaj.
Wielbłąd przeżyje atak soniczny Wardena. Jak już zdążył pokazać nam wielbłąd na samym początku tego filmu, potrafi przeżyć upadek z naprawdę dużej wysokości. Ale czy to wystarczy, żeby przeżyć atak od Wardena? Mamy tutaj dwóch bohaterów tego mitu i niech ten olbrzym czyni swoją powinność. I rzeczywiście wielbłądowi udało się przeżyć atak soniczny.
Ej, co się stało?
Mit potwierdzony. I nasz sniffer wykluł się jako pierwszy na mchu po około dziesięciu minutach. Mit potwierdzony.
Wow, ej, pierwszy raz go widzę. Ale niucha.
Kliknij film po lewej stronie, aby zobaczyć siedemnaście mitów, których na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie znasz, lub kliknij film po prawej stronie, aby zobaczyć inny ciekawy film na moim kanale. Subskrybuj po więcej.